Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie naszła mnie taka myśl, żeby zrobić dla mam niemowląt live'a. Teraz jadę i obserwuję drzewa. Są lasy iglaste, takie, wiecie, taka brązowa warstwa na górze, a na dole takie zielone, piękne, żywe, nowe. I właśnie chciałabym zrobić takiego live'a dla mam niemowląt, które są w takiej teraz sytuacji bardzo ciężkiej, tym bardziej jeśli mają pierwsze dziecko, że czują, że ich życie <laughs> zmieniło się całkiem, że nagle nie mają przestrzeni dla siebie, że są zmęczone, wyczerpane, często sfrustrowane, że czują, że nie mają pomocy, nie mają wsparcia takiego, jakiego by chciały. Mają w sobie jakiś żal, poczucie takiej straty. I chciałabym właśnie nagrać live'a, gdzie powiem Wam, jak w kilka minut możecie nabrać nowej energii, wprowadzić ruch poprzez taniec i muzykę, wibracje, którego ciało bardzo potrzebuje. I zobaczycie, że w ciągu kilku minut jesteście w stanie przetransformować swoją obecną sytuację. I to będzie powodowało, że małymi krokami, jeśli będziecie systematycznie szukać właśnie takich chwil wytchnienia dla siebie, możecie zbudować coś fajnego. I właśnie na tym live'ie chciałabym Wam więcej o tym opowiedzieć i być może poprowadzić nawet taką sesję embodiment, którą ja ostatnio robię coraz częściej, jak energia mi opada i czuję, że jestem już. I to jest naprawdę coś pięknego. Więc dajcie znać, czy byłybyście zainteresowane takim live'em. I później dam Wam ankietę, w jakich porach byście chciały. On będzie w przyszłym tygodniu. Także życzę Wam pięknego dnia w każdej sytuacji, nawet jeśli uważasz, że jest dziś ciulowo i nie widzisz nic nowego, zielonego, tak jak właśnie powiedziałam wcześniej, chodzi o las, to jest szansa na poprawę. Uwierz mi. Także daj znać, czy chcesz posłuchać o tym więcej.